Pierwszy rok studiów już za mną, a ty jesteś po maturze i się zastanawiasz, czy chciałbyś być grafikiem, czy chodzić na uczelnię, czy uczyć się na własną rękę, kursami, cokolwiek. Ponieważ mam już aż roczne doświadczenie na studiach, będę chciał trochę opowiedzieć, jak to wygląda, jak wyglądają przedmioty, czy warto, a się bujam na tym krześle, kurwa. Jak wyglądają zaliczenia, jak wyglądają przedmioty, sama nauka, szczególnie, że mamy dość specyficzne czasy, jeśli chodzi o nauczanie. Dlatego jeżeli Cię interesuje temat studiów, zastanawiasz się, czy chcesz podjąć i być grafikiem na papierze, no to zapraszam do słuchania. Podzielimy sobie ten odcinek na dwa główne działy. Przede wszystkim po pierwsze moje wrażenia z tych studiów po roku, jak mówię. No i dwa takie szybkie omówienie każdego z przedmiotów, żeby nakreślić, co w ogóle robimy. Ogólnie jestem bardziej na tak niż na nie, aczkolwiek jak mam być szczerym, to nie wydaje mi się, żebym te studia dokończył przez te 5 lat. Myślę, że gdzieś realistycznie po 3 latach będę chciał prawdopodobnie już podziękować. A dlaczego? Ponieważ ja rozumiem, że pierwszy rok to jest taki, że dopiero się zapoznajemy ze wszystkim i w zasadzie omawiamy podstawy, ale większość czasu miałem wrażenie, że jednak tracę czas i że samemu jestem w stanie się dużo szybciej czegoś nauczyć niż wałkować jakiś temat przez parę tygodni czy miesięcy, gdzie mógłbym to w parę dni na przykład ogarnąć czy się nauczyć samemu i jakbym miał na to ochotę po prostu. Więc faktycznie były momenty, że trochę wątpiłem, czy na pewno chcę poświęcać tyle czasu, szczególnie, że równocześnie ja już pracuję jako grafik i no może to nie jest taka pensja, żebym mógł mieszkanie wynajmować i utrzymywać rodzinę. No i szczególnie, że mam takie coś, że te 3 lata, które ja się tym wszystkim zajmuję, no to w zasadzie się nauczyłem wszystkiego sam i mam się uczyć czegoś, czego albo nie chcę, albo już wiem, albo wiem, że umiałbym szybciej się tego nauczyć. No to czasem mam takie wrażenie, że no po co ja tu jestem na przykład, nie? Ale ogólnie są też plusy na pewno studiowania. Dla mnie jednym z największych plusów jest to, że trochę moje ego zostało stemperowane. Że jak ja przyszedłem na te studia taki siema, ja wam pokażę, jak się robi, no to dostałem w zamian. No i teraz powiedzmy, że trochę jestem bardziej świadomy, co ja w ogóle umiem i że są dużo lepsi ode mnie na pewno. Drugim na pewno plusem jest to, że ludzie, których się poznaje, to jest duże źródło inspiracji, takiej motywacji, że jak widzisz kogoś lepszego, No to chciałbyś mu dorównywać na przykład, czy chciałbyś być równie dobry jak on, albo po prostu jego prace są dla ciebie jakąś inspiracją, że wow, ale super i wpadasz na jakiś swój pomysł i realizujesz coś. Więc, no i zresztą to są w większości fajni po prostu ludzie. Kolejną zaletą jest to, że zajęcia są uporządkowane, że masz od A do Z jakiś wątek, którego się uczysz, no a nie tak, że jak jesteś samoukiem, no i nie masz jakiegoś dużego samozaparcia w sobie, no to różnie to bywa z tą nauką i no jest taka jak powiedzmy no mobilizacja, że uczysz się tego, wiesz, że się tego nauczysz, bo musisz, żeby zdać i jakby no jest to taka też mobilizacja, więc jak ktoś powiedzmy no nie ma jakiegoś dużego samozaparcia albo po prostu potrzebuje kogoś, po prostu nauczyciela jakiegoś potrzebuje z większym stażem, który go poprowadzi, no to tak. Omówię tutaj szybko zaraz przedmioty, które miałem, może w tle będą lecieć prace, które oddawałem. Wiecie mniej więcej, o co chodzi tak naprawdę na tym kierunku. Myślę, że to w sumie będzie taki punkt zaczepienia i najważniejsza informacja. Także zaczynamy. Zaczniemy od historii projektowania, które miałem przez dwa semestry. Mieliśmy po prostu wykład, gdzie pani profesor opowiadała o różnych epokach i tak dalej. Po prostu przedstawiała nas, zapoznawała nas z historią czy to sztuki, czy projektowania. Dalej mieliśmy narracje wizualne. Ja ten przedmiot w zasadzie zrozumiałem w ten sposób, że uczyliśmy się przelewać swoje myśli czy pomysły, projekty na papier. Dalej mamy obrazowanie bitmapowe i to było nic innego jak po prostu nauka obsługi Photoshopa. No i tutaj powstała jedna z moich ulubionych prac ogólnie, które kiedykolwiek zrobiłem. Takim zadaniem kończącym ten przedmiot była fotomanipulacja Krakowa. No i ja zrobiłem tutaj coś takiego, taką futurystyczną wersję. Przedmiot luźny, bo mieliśmy tutaj fajną możliwość, że jak ktoś już ogarniał, no to nie musiał uczestniczyć w zajęciach, tylko mógł się skupić na tym zadaniu semestralnym, które musiał po prostu na koniec oddać. Więc to było dosyć fajne, bo miałem po prostu wolny poniedziałek na przykład. Dalej mieliśmy obrazowanie wektorowe i to w sumie podobnie jak do bitmapowego, tylko że się uczyliśmy obsługi Illustratora. W zasadzie przez większość semestru dubaliśmy sobie jedną ilustrację. Ja tutaj zrobiłem coś takiego. Dalej struktury graficzne. To był bardzo ciekawy przedmiot. Tutaj od podstaw takich, że jakieś zasady kompozycji, teoria kolorów, takie naprawdę podstawy projektowania, ale przydatne i fajne i dużo takich ciekawych zadań, których trzeba było jakoś bardziej pomyśleć i chyba jedyny przedmiot z tego, co pamiętam, który Większość, jak nie chyba wszystko, nawet robiliśmy ręcznie prace, które oddawaliśmy. Dalej teoria komunikacji wizualnej, bo jest to po prostu teoretyczny przedmiot, na którym się słucha. No i przez te półtorej godziny, powiedzmy, uczyliśmy się, no można powiedzieć, takiego teoretycznego fachu. Dużo definicji, jakichś zagadnień. Kolejny przedmiot typografia. Taki teoretyczny przedmiot, w którym uczyliśmy się o zasadach typograficznych, sporo też definicji, trochę historii o różnych krojach pisma. Błagam was, pierwsza zasada studiów graficznych. Nie możecie mówić czcionka. Dobra, nieważne. Kolejny przedmiot Digital Craft. Nie było tutaj jakichś takich zajęć. Ograniczało się do tego, że mieliśmy zadane 3 zadania przez cały semestr i mieliśmy po prostu co tydzień korekty 15-minutowe, w którym omawialiśmy poszczególne etapy tworzenia jakichś prac. I tutaj na ekranie będą prawdopodobnie. To zadanie na przykład z tym zielonym stworem polegało na tym, że mieliśmy na podstawie figury geometrycznej stworzyć jakąś postać. No więc ja wybrałem sobie sześcian i na tej podstawie stworzyłem po prostu tą całą postać. No i to wyglądało tak, że przez 2 miesiące co tydzień się spotykałem z panią profesor na konsultacjach indywidualnych. No i dostawałem po prostu feedback, czy to w dobrą stronę idzie, co i jak, co tam można poprawić, co jest ok, co nie bardzo. No i aż do skutku, aż po prostu 3 zadania sobie tak robiliśmy. Kolejny przedmiot, edycja publikacji, to no niezbyt dla mnie przedmiot, bo to jest w zasadzie obsługa InDesignu czy InDesigna i skupiała się na tym, że w sumie uczyliśmy się składać tekst gotowy do druku. Po prostu dostaliśmy tekst książki, mieliśmy go przygotować, żeby dało się go wydrukować już i na półkę postawić, powiedzmy. Język angielski to sobie daruję, ale też jest motion graphic. Tutaj się uczyliśmy obsługi After Effectsa i chyba też Premiere Pro, aczkolwiek na pewno After Effects. No i robiliśmy proste animacje, w zasadzie od podstaw uczyliśmy się obsługi programu, jakieś podstawowe animacje, obrazowanie 3D. Jakby to powiedzieć, wydaje mi się, że ten przedmiot trochę inaczej powinien wyglądać niż ostatecznie wyglądał i jak ktoś słucha tego ode mnie ze studiów, to wie, o czym mówię. No, dostaliśmy taki wstęp fajny do powiedzmy do VR-a, ale no chyba każdy oczekiwał trochę czego innego. No ja myślałem, że po prostu będziemy sobie dłubać w Blenderze przez cały semestr. Właśnie o wirtualnej rzeczywistości tak się jakoś skupił na tym chyba pan Lubi. Kończąc już te przedmioty, zostały dwa. Mamy symbole i piktogramy. Przedmiot bardzo kojarzący mi się z kierunkiem. Dostaliśmy dwa zadania, w którym mieliśmy po prostu zrobić jakiś system znaków. Miałem utworzyć system znaków dla zoo. Zostało tutaj parę znaków. No nie będę się tu rozgadywał, ale chodziło o to, żeby to miało jakieś ręce i nogi, żeby to miało... Kurwa, jak ja tłumaczę, to się nikt nic nie dowie. No i ostatni przedmiot, z którego, uwaga, nie zdałem. Zagadnienia rozwoju komunikacji wizualnej. Teoretyczny przedmiot, że przez półtorej godziny słuchaliśmy wykładu, też o historii w zasadzie, no jak się zmieniały projekty na przestrzeni czasów, różne epoki, style, teoretyczne zagadnienia, jakieś definicje. No i kto mnie zna, ten wie, że ja nie lubię teoretycznej wiedzy. Traktuję to raczej jako taką ciekawostkę, która o, a wiecie, że to i to, a nie jako, że taka podstawa jakaś swojej niepokorze. Niestety nie zdałem tego przedmiotu i czeka mnie wrzesień. Zdanie jedno podsumowujące. Warto spróbować, zobaczyć, czy to dla ciebie. I to w zasadzie tyle. No i ogólnie możecie w komentarzu na przykład zadawać pytania jakieś o tych studia, ja wam podpowiadam, podpisuję, spoko. Oj, w ogóle mi się przypomniało, jest taka mordeczka. Pierwszy taki widz, że o mordo, gdzie ty jesteś? No to mówię, dobra, to nagrywam, nie? To nie pamiętam niku, ale pozdrawiam. No i kończymy odcinek, widzimy się kiedyś, nie wiem, siema.